Druga część.
Co jak chodzisz do spowiedzi, to nie mówisz, że używałeś wulgaryzmu?
Ja nie wymieniam grzechów na spowiedzi tak, że robiłem to, robiłem to, robiłem to.
Nie?
Ja zwykle chodzę w cztery oczy do spowiedzi w ogóle. Wyciągam, idę do księdza, zwykle mam swojego stałego spowiednika, do którego chodzę, żeby tam zaliczać jakiś progres, tak, w tym jakimś tam się staję człowiekiem. On mnie zna, ja znam jego.
Mhm.
I na przykład idziemy sobie tam, no to będzie kontrowersyjne z księdzem na spacer, nie? Ale wiecie, na przykład nie idę do konfesjonału, bo ja czuję tą barierę, tak?
Taki clickbait zrobimy.
Jakby, wiesz, no nie lubię czuć tej bariery, tej kraty i w ogóle ja po prostu idę na przykład na spacer, gdzieś tam po ogrodzie się przejdę z księdzem, wrócę i to jest to samo. I pogadamy po prostu. I on mi zada pokutę i tyle. To oczywiście forma jest od początku do końca zachowana, z tym, że to jest normalna, wielka rozmowa.
A nie jest ci po prostu czasami wstyd?
Jest mi wstyd. Jest mi wstyd od razu, jak coś złego zrobię.
I nie jest ci ciężko mówić to księdzu, że zrobiłem to, to i to w sensie.
Ja tego księdzu nie mówię. To jest ta różnica.
A, czyli ty się nie spowiadasz do końca.
Ja się nie spowiadam księdzu, ja się spowiadam dla Pana Boga przez osobę księdza. Bo kapłan właśnie ma taką moc, bo jest takim łącznikiem naszym z Bogiem.
Ale to jest grzech przyjmować ciało święte, czy jak to się tam nazywa, jak popełniłeś grzech i nie wyspowiadałeś się księdzu, o ile dobrze pamiętam, tak?
No to jest tak, to się jak nazywa. No to jest sprofanowanie sakramentu, tak. Czyli ja najpierw idę do spowiedzi, a potem idę do komunii. A staram się chodzić regularnie.
No ale wszystkich grzechów nie powiesz, więc...
No i masz na końcu taką, w takiej, nie wiem czy pamiętasz, to nie jest dis, <laughs> przepraszam cię, ale tam jest taka formułka, że więcej grzechów nie pamiętam.
Tak. No ale to kłamiesz.
Ale ja robię dokładny rachunek sumienia.
No ale ty kłamiesz, bo mówisz więcej grzechów nie pamiętam, a tak naprawdę pamiętasz, tylko ich nie mówisz.
Czemu? Ale ja nie pamiętam, ja nie, wszystkie mówię.
Powiedziałeś wcześniej, że nie mówisz wszystkich grzechów.
No to nie zrozumiałem, wszystkie mówię grzechy. Zresztą mówię, nie wymieniam grzechów po prostu tak. Opowiadam, co się wydarzyło w moim życiu na przykład od tego okresu, kiedy się spowiadałem, do tego okresu, kiedy się teraz spowiadam i analizuję, co zrobiłem źle.
Okej.
Ja mam taką książkę w ogóle, dostałem od kumpla z takim rachunkiem sumienia dla dorosłych. No dorosłych. I tam mam dokładnie wypisane, bardzo fajna rzecz, mogę ci to wysłać, jak będziesz chciała.
O!
No.
Może się nawrócę.
Mam nadzieję. Znaczy nie uważam, że potrzebujesz nawrócenia, czy jesteś złą, ty szukasz.
Masz nadzieję, no tak.
Jak już szukasz, to już jest dobrze.
Ja mam swoją wiarę, mam swój wszechświat i energię.
No i co robicie w tej wierze? W sensie jakby...
Ja po prostu wiesz co robię?
Jaka jest domena w tej wierze?
Nie, to ci powiem po.
A co jest po śmierci, powiedz mi?
Co jest po śmierci?
No.
Dusza. No to akurat wierzę, że dusza zostaje. Ciała nie ma i zostaje dusza.
No i się zamykamy w błędnym kole.
<laughs> I zostaje dusza.
A tu ta dusza skąd się wzięła?
Ta energia skąd się wzięła, powiedz mi?
Z wszechświata, z kosmosu.
Ale to wszechświat, to poczekaj, to...
Bo dla mnie
Chcę powiedzieć, że gwiazda tą energię zesłała, czy te kamienie tam latające?
Właśnie ja nie jestem w stanie dokładnie tego wytłumaczyć, ale po prostu nie wiem, skąd powstało.
Ja, wiesz, no wydaje mi się to, nie umniejszając ci, ale to jest dla mnie bardziej absurdalne niż wiara w Boga.
Może to jest podobne. Tak? A dla mnie właśnie na odwrót, to jest ciekawe.
No już nie wiem, byś powiedziała, że wierzysz w, nie wiem, jesteś wyznawcą chuj paproci, to już <laughs> lepiej brzmi po prostu. Nie, no jakby tą energię to też musiał, jakby...
To możemy to tak nazwać.
O matko, właśnie ciężko jest w ogóle wytłumaczyć istnienie Boga jako osoby. Bo Bóg nie jest osobą, jest bytem.
No tak.
Jest jedną osobą w trzech osobach, o tak. Czyli Bóg Ojciec, Syn Boży, który istniał naprawdę, bo są na to dowody historyczne, tak? A nie?
No nie wiem.
No i Duch Święty, w którego już trzeba uwierzyć. Ja na przykład Ducha Świętego nie pojmowałem bardzo długo. Dowiedziałem się dopiero o tym Duchu Świętym, tak co to jest i na Alfie wtedy.
Tak?
No od tamtego momentu inne życie. Ja się też musiałem nawrócić, bo spadłem w pewnym momencie tak nisko, <clears throat> niestety, mimo tego, że chodziłem do kościoła, to wiesz, każdy upada.
Mhm. Ale to znaczy, że co?
Ja robiłem straszne rzeczy w życiu kiedyś, wiesz?
No właśnie. I teraz już tego nie robisz?
Nie.
Ale wiesz, co jest fajne w sumie w tej religii? Znaczy, w tym, co robisz, że chodzisz z tym księdzem i tam rozmawiasz, to właśnie to jest fajne, bo wtedy to też jest sposób rozwoju swój, tak?
No.
Że się rozwijasz.
No tak. Wiesz, ludzie chodzą do psychoterapeuty, ja mam księdza od tego.
No to w sumie takie pochodne, tylko po prostu inaczej się nazywa, to prawda?
No, to znaczy pochodne. No, tu jest jakaś idea jeszcze. Myślę.
Tak, ale głównym jakby motywem jest to, żeby stawać się lepszą osobą.
No, głównym motywem jest to, żeby zostać zbawionym. Zbawiony będzie ten, który będzie dobrą osobą po prostu. Tak na chłopski rozum.
Dobrze, czyli myślisz...
Ale to też nie polega na tym, przepraszam, dużo gadam o tym, ale to nie jest tak, że jesteś zła, dostaniesz z baseballa, będziesz dobra, dostaniesz cukierka, tak?
Mhm. Ale wierzysz, że pójdziesz do nieba, czy do piekła?
Chciałbym iść do nieba. Liczę na swoje zbawienie. Będę robił wszystko, żeby być zbawionym.
Oby ci się to udało.
Nawet jak zabłądzę, to myślę, że Pan Bóg mnie nie zostawi.
Super. Fajnie, że masz taką... Ja też.
Wiesz co, może i dla ciebie, ale ja się w ogóle jaram, że ktoś o to zapytał, bo to jest tak temat nieporuszany i tak ludzie się wstydzą tego.
Ale... Oczywiście, to prawda.
I nie wiem czego, tak naprawdę. Czemu masz się wstydzić, w to wierzysz?
Ej, może spróbujmy to rozkminić.
No spoko.
Czemu ktoś się tego wstydzi?
Bo zauważyłaś, że teraz już jakby Mi się wydaje, że ludzie nie myślą po prostu, jakby nie mają swojego rozumu. Zupełnie. Ale tutaj mnie złapiesz, bo powiesz, że o, ty też wierzysz w jakąś ideologię, też nie myślisz swoim rozumem, nie? No nie, bo jeżeli nie chcesz przedstawiać tego, w co wierzysz i wstydzisz się tego, to tak naprawdę moim zdaniem to tak. Wiesz, ile ja mam obelg na przykład jakieś przyznam wśród swojego środowiska jakiegoś, ale nie mówię o raperskim środowisku, to jest najbardziej wyrozumiałe środowisko, jakie znam, raperskie.
Może raperskie?
Tak, raperskie. Kiedyś jakby raperskie słowo mnie śmieszne, ale nie będzie dygresji.
Ale wrócimy do tego.
Wrócimy do tego. Wiesz co, no mamy to napisane nawet w Piśmie Świętym, tak? Że będziecie cierpieć z powodu mego imienia. Będą was wystawiać przed sądy. Dzieci wystąpią przeciwko rodzicom, rodzice skażą na śmierć dzieci. Nie dosłownie, ale o to tam chodzi.
Kurde. Tylko czemu tak jest?
Będziecie, o to zostało przewidziane, a zauważ, że to już się dzieje. Czemu na przykład powstaje taki kler? Nie boję się o tym wypowiadać i czy to kto później podlinkuje, czy gdzieś, bo jakbym się tego wstydził, to bym wyszedł na hipokrytę teraz, twierdząc, że Bóg istnieje i ten.
Tak. Nie no, dobrze, że bronisz swojej idei i w sumie no brakuje takich ludzi, tak?
No słuchaj, ja się czuję w obowiązku po prostu. Bym się czuł jak szmata ostatnia, jakbym naprawdę nie bronił tego.
No kurde, świata nie zmienimy, tak? No teraz faktycznie religia nie jest modna, no może jak więcej raperów zacznie wierzyć w Boga, to zaraz zobaczymy, wszyscy będą chodzić do kościoła.
To nie jest tak, że raperzy nie wierzą w Boga. W życiu się nie zgodzę z takim określeniem. Więc znam tylu raperów, którzy naprawdę wierzą, są praktykujący, że po prostu szok.
No ale widzisz, właściwie o tym nie mówią.
A z nami takich, co wierzą w tą drugą rzeczywistość, no.
Stowarzyszenie Umarłych Poetów propaguje bunt.
Mhm. Tak.
A wy co dokładnie propagujecie?
Wiesz co, tu bardziej nie chodziło o sam bunt dla buntu, tylko o interpretację. To my tak zinterpretowaliśmy ten cały nasz polski hip-hopik kochany.
Mhm.
Jak słuchałaś tytułowego numeru, to na pewno wiesz.
Hip-hopik.
Po prostu nie tylko hip-hopik, staraliśmy się zinterpretować po prostu problemy, które są...
Hip-hopik.
Poruszamy pewne problemy, które są dla nas ważne i aktualne. I to tyle. To, co nas boli, czego raperzy nie mówią, to my o tym mówimy.
Tak, czyli po prostu szczerość głównie.
I tylko szczerość.
I to się wiąże z Bogiem, bo trzeba być prawdomównym.
Tak, a to wyjdzie zaraz, że Przyłódz też te takie... Nie wiem, jak Przyłódz, chyba no, Przyłódz wiem, że też...
A nie wiemy, jak przyłódz.
Nie, Przyłódz wiem, że <laughs> nie, zaświadczam wierzy. <laughs> Nie, to trzeba Przyłódca spytać już. To są bardzo osobiste kwestie. Ja też nie chodzę i jakby, wiesz, to nie ma tak, że... Ja bym mógł zrobić równie dobrze płytę o... Na przykład nie wierzysz w Boga.
No nie.
Ale super rapujesz, załóżmy. I mamy taki sam pogląd na dobro. I wiemy, jakie problemy są ważne. Tylko że jest taki mały szczegół, ty nie wierzysz. Nie masz tej takiej za tej. Nie trybi tam coś u ciebie.
Co ty mi tu mówisz?
Nie, no tak, no to też to tak samo bym zrobił płytę.
Nie no, ale to w ogóle nie powinno mieć żadnego znaczenia, czy ja wierzę, czy ty nie wierzysz, czy ty wierzysz, czy ja wierzę, to nie powinno mieć.
No nie. Mam mnóstwo niewierzących znajomych i mam niewierzących w swoim otoczeniu, którzy są tak świetnymi ludźmi, że jestem pewien, że oni zostaną zbawieni.
Czyli, że się nawrócą wcześniej.
No. Albo że się nawrócą, albo faktycznie... I to jest ciekawe, bo kurde, znowu odpłynę, ten wywiad będzie trwał 2 godziny na YouTubie, ale wiesz co, jakby załóżmy, że jest człowiek, który nie miał szansy w ogóle poznać Pana Boga.
No.
W jakichś tam tych lasach, gdzieś tam tych.
Dobra.
I no nie miał szansy go poznać, a był dobrym człowiekiem. Tam swoje tam krowy, dbał o swoje bydło, żony nie bił. <laughs> Wszystko naprawdę swoje obowiązki, dobry człowiek, wspaniały sąsiad, no to czemu on ma nie zostać zbawiony, jak mu nikt nie powiedział, że ten Bóg istnieje? Skąd on miał się dowiedzieć?
Kurde, to jest dobre.
No. Chociaż spotkałem się też z taką opinią, że kto nie przyjmuje sakramentów w ogóle, to nie zostanie zbawiony. No nie wiem.
Kurde, tak naprawdę my tego nie wiemy, my nic.
Jest tyle rozbieżności w religii, że wiara to jest dar. To jest naprawdę wspaniałe. Jeżeli otrzymujesz dar wiary, to jest no po prostu... Mi nie jesteś w stanie teraz mówić, że Boga nie ma.
Ja nawet nie próbuję.
No. Znaczy w ogóle nikt. No, nie chodziło mi o ciebie, przepraszam, ale chodziło... Nikt nie jest mi w stanie wmówić, że Boga nie ma, bo ja wiem, że jest.
Ale właśnie fajnie, że spotykasz ludzi, znaczy nie wiem, czy spotykasz, ale fajnie było spotykać ludzi, którzy po prostu akceptują to, że jesteś religijny i nara, nie? Ale często są ludzie, którzy jednak chcą się boksować i mówić nie, nie, nie i jakby dyskutować na ten temat i starać się zmienić punkt widzenia drugiej osoby.
No, a jest sporo, ale no, niech on ma swoje poglądy, ja mam swoje. Jeżeli uda nam się na siebie jakoś wpłynąć, no to
Pozytywnie. To why not?
pozytywnie, tylko pozytywnie. Są te debaty takie między ateistami a wierzącymi. To siedzę czasem oglądam, no.
Tak? Nie wiedziałam.
Tylko no, to jest zwykle takie przekrzykiwanie się, nie na tym to polega. I katolicyzm na tym bardzo cierpi, moim zdaniem.
Boże, jaki spokój od ciebie bije.
A czemu mam być niespokojny? Wiesz, co pomaga w wierze w Boga?
No nie wiem, w sensie taki spokój.
Bardzo Matka Boska.
Tak, ale właśnie mam wrażenie, że... Nie, dobra, to jest zbyt...
Dlaczego mam być niespokojny, powiedz mi? Znaczy, wiesz co, na początku wywiadu, jak mam się, byłem spięty lekko.
Nie!
Może przez otoczenie, czy przez to, że gramy koncert, zaraz dopiero wracam z próby.
No tak, jesteś w nowym środowisku.
Wiesz, mnie to też uspokoiło?
No właśnie, gra koncert zaraz, za 2 godziny.
No, po głosie, no. <laughs> Wrzucisz to zaraz?
<laughs> Tak, zaraz gra koncert, bądźcie z nami.
I to jest też właśnie takie, wiesz co, cudowne, bo jakby ja zaczynam mówić o Bogu, zaczynam mówić o wierze, o Duchu Świętym i ja w momencie mówię po prostu, bo nie wy będziecie mówić, tylko Duch Święty.
I odpłynąłeś.
Ja znam bardzo dobrze Pismo i polecam przeczytać. Czytałaś Pismo w ogóle? W ogóle. Przepraszam, <laughs> jakiś oswój jestem taki, nie ten.
Czasami... Nie, no spoko. Czasami, no kiedyś coś tam czytałam, jakieś urywki. Co najbardziej odróżnia ciebie od konkurencji? Jakbyś wymienił tak 3 rzeczy.
Dwie.
Chudszy jest. On jest najchudszym pewnie raperem w Polsce, tak myślę. O ile się w ogóle mogę nazwać w 100% raperem, wiesz?
Tak? A ile ważysz?
Ja? Nie powiem.
Dobra. Myślałam, że faceta można się zrobić.
Mało, no. Mało, niedużo. Ostatnio tyć zacząłem, na szczęście.
Tak?
No.
To dobrze.
Mój tata też jest strasznie chudy, no.
No tak, to genetycznie idzie jednak.
No.
Czyli jesteś chudy.
Jestem chudym, ja dużo jem. W ogóle jestem fanem smalcu.
Tak? Jest malec, jest spoko, nie?
Tak.
Z ogórkiem.
Spoko, nie?
Tylko.
To
No.
catering jakiś.
<laughs> Następnym razem.
<laughs> Ale widzisz, po tobie też nie widać, że lubisz smalec.
No, nie no, bo ostatnio mi się schudło coś, prawda? Przez to, że nie piję alkoholu i nie jem słodyczy w tym samym roku.
Mój kumpel Dzitek, bardzo pozdrawiam, potentat rapowy, niesamowity, mój po prostu talent. Zwróć uwagę na Dzitka kiedyś, zrobię reklamę taką.
Oczywiście, że zwrócę.
Puszczę ci pewien numery. Właśnie przestał pić alkohol od pewnego czasu i się spotykamy na Gierzycku, mówię, kurde Dzitek, jak ty schudłeś. On naprawdę po prostu, wiesz.
No. Strasznie można schudnąć. Znaczy nie, że byłam jakaś gruba, nie? Tylko po prostu mówię, że faktycznie alkohol ma tyle kalorii i wszystkiego, nie?
No, chyba tak.
No jest niezdrowo.
Chociaż no, ja dużo nie piję, wiesz, to jakoś tak lubię imprezy.
No,
Naprawdę lubię imprezy, bo ludzka rzecz, no.
w szczególności jak się jest młodym, nie?
Lubię się bawić. No, kiedy mam imprezować, jak nie teraz?
Dokładnie. Co jest trudniejsze, robienie bitów czy tekstów? Znaczy pisanie tekstów.
O! Czy to w ogóle można do jednego worka wrzucać? I jakby to jest w tej samej kategorii? Myślę, że nie, bo nie każdy tekściarz musi być muzykalny, a nie każdy muzyk musi umieć pisać teksty.
No nie, ale ty właśnie, że umiesz te dwie rzeczy, mógłbyś się może wypowiedzieć.
Czy co, czy umiem, to nie wiem, czy tak umiem, żeby powiedzieć, że umiem. Staram się.
Taka twoja zajawka, bardziej powiedzieć.
Taka moja zajawka. Tak. Moja miłość.
Kolejna.
Kolejna.
Tak, no tak, bo trzeba dużo miłości dawać.
Trzeba dużo miłości dawać, no.
To się dużo dostanie.
Wiesz co, ale myślę, że tak pod względem technicznym to robienie bitów.
Mhm.
Dłużej zajmuje, musisz ogarnąć program. Musisz no, znać jakieś tam podstawy, skalę tonacji, chociaż wiesz co, teraz są producenci. Współpracowałem naprawdę z różnymi producentami w Polsce i oni, kurczę, nie mają pojęcia po prostu o nawet podstawach muzyki. Za nich wszystko po prostu układa program jakiś tam szarych, wiesz.
Naprawdę? Zostaję producentem.
Proszę bardzo, jest kilku takich na polskiej scenie, też pewnie mamy kilku takich.
No ale to trochę słabe, że nie orientują się w tym, że po prostu to wszystko się dzieje, wiesz, tak.
Też muszą mieć jakiś talent do tego, wiesz, żeby to wszystko fajnie poukładać i ten muszą być w dobrym miejscu, w właściwym czasie, to też jest talent.
Wyczucie takie, nie?
A no nie wiem, ja nie używam żadnych pomocy. Ja nawet z nut nie korzystam, szczerze mówiąc. Nie, ani w jedną stronę, ani w drugą. Nie korzystam z tych elektronicznych pomocy, tak samo nie korzystam z tych takich klasycznych. Ja po prostu gram, siadam, gram.
To ma chyba najlepiej, tak, nie?
No, tak myślę.
No dobrze. A właśnie, bo masz piękny głos i nie szkoda ci go na rap? Jednak?
Jak to szkoda na rap?
No nie wiem, no tak.
A jaką znasz piękniejszą formę przekazywania tak dużej ilości tekstu, wartości i muzyki? Tyle możesz tam zrobić, to są długie kawałki, ojej.
No tak, ale właściwie głównie rap jest znany z tego, że się rapuje, a nie śpiewa. W sensie o to mi chodzi. Tylko o to.
No, ale wiesz co?
Oczywiście fajniej to brzmi, jak raper umie śpiewać.
Rap jest melorecytatywem moim zdaniem.
Mhm.
Po prostu to ma mieć jakiś rytm i jakąś melodię. Super jak. No. Nie musi mieć... No, to nie jest konieczne, że ktoś musi śpiewać od razu, tak? Tylko też odbiłem trochę od tematu niepotrzebnie, bo nie szkoda mi głosu na rap w ogóle, bo też nie robię tylko rapu. Ja naprawdę śpiewam różne rzeczy. Gram z rodzicami w zespole na przykład.
Tak?
Moi rodzice są muzykami. Znaczy muzykami, no grają.
Ale super.
Muzyk to jest tam zatrudniona osoba, tak?
A jaką muzykę gracie?
Irlandzką. A! No irlandzką, no.
Kurde! Ej, reprezentujesz Irlandię trochę. Nie, to Szkocja, tak.
Nie w różowym. No Szkocja, no. Zrobiliśmy numer z rodzicami, to się pochwalę. Ale nie powiem, kiedy wyjdzie i jak.
Tak? Ale super, to jest naprawdę fajna zajawka, tak z rodzicami i w ogóle, że tak...
No szczególnie, że... No matko, przepiękna sprawa, szczególnie, że mieliśmy kosy o ten rap całe życie, wiesz?
Tak?
No, ale to nie jest wina rapu, ani nie jest wina...
Bo
No.
coś tam właśnie w którymś twoim kawałku, buty chyba, nie? Mówisz właśnie o tym, że
No. Oj, to jest taki w butach wylałem taki swój cały gniew młodzieńczy.
tak. Że rodzice jednak woleli, żebyś tam szedł w tą piano, tak? Piano czy pianino?
Co z biegiem czasu to... Ja myślę, że moi rodzice po prostu chcieli i chcą, żebym ja był szczęśliwym człowiekiem, a no. Ja po prostu też źle trochę rzeczy odbierałem
No i to jest chyba najważniejsze. O.
w tamtym czasie. Ja tą płytę w ogóle, wiesz co, podoba mi się pod względem muzycznym płyta Szukaj mnie, ale jakby, no ja wtedy szukałem siebie mocno i
A znalazłeś już?
tak. Znaczy myślę, cały czas szukam gdzieś tam jakichś tam małych fragmentów, tak?
Ale najważniejsze, że jesteś zadowolony tu, gdzie jesteś.
Ja myślę, że mnie po prostu nie zbije już z tego toru, co mam. Że nic nie zbije, tak? A co ja będę tam w życiu robił? Co no?
Ale tak naprawdę wiesz, nigdy nie wiadomo, co się stanie w życiu. Może za 10 lat będziesz zupełnie innym człowiekiem, w innym miejscu i totalnie będziesz zdziwiony, jak myślałeś 10 lat temu, rozumiesz?
No.
Tego się nie da przewidzieć tak naprawdę.
Nie da się. Na tą chwilę jestem szczęśliwy po prostu.
I to jest super.
No.
Oby jak najdłużej.
A ty nie?
Ja?
No.
Fajnie, że mi zadajesz tyle pytań. Jesteś pierwszą osobą, która mi zadaje tyle pytań, naprawdę.
No czemu nie? Może mam tyle czasu po prostu.
<laughs> No tak, jeszcze ci trochę zostało.
<laughs> Nie, wiesz...
Nie wiem, czy ja jestem szczęśliwa. No, Kurde, staram się być. Bo to podobno najpierw trzeba być szczęśliwym, a potem nad sobą pracować, tak?
No jak wiesz, no nie masz zaspokojonych tam podstawowych swoich potrzeb, to jak masz zaspokajać innych potrzeby albo...
Nie no, podstawowe mam.
No ale szczęście też jest jakąś tam podstawą.
Tak. Ale pracuję nad tym.
No to super.
No.